Witamy Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Lublinie i kolejna edycja ORLEN Polish International. Ze mną Marek Krajewski, prezes Polskiego Związku Badmintona. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Panie prezesie, po raz kolejny jesteśmy tutaj w tym miejscu. Gościnna hala Uniwersytetu Medycznego. Zostaniemy tutaj już dłużej czy nie?
Znaczy, mam nadzieję, no hala oczywiście jest gościnna, ale jeszcze bardziej gościnne są władze samorządowe, także to nas na pewno przyciągnęło na kolejną edycję, także dzięki tutaj panu marszałkowi Stawiarskiemu i panu prezydentowi Żukowi mieliśmy dosyć duże wsparcie po to, żeby się móc dobudować i ten turniej zrobić, także chciałbym, żeby on był cyklicznie przez najbliższe lata i chyba jesteśmy na dobrej drodze, mam nadzieję, że tak będzie.
Mamy kilka takich flagowych imprez w kalendarzu. Polish Open, Polish International, ale te dwie imprezy to też zaangażowanie jednego z głównych sponsorów Polskiego Związku Badmintona, mam na myśli Orlen oczywiście.
No tak, z Orlenem jesteśmy już od paru lat. Mam nadzieję, że sponsor jest zadowolony z tego, co dajemy mu w ekwiwalencie i też żywię nadzieję, że ta współpraca na najbliższe lata będzie kontynuowana.
No dobrze, ale w przyszłym roku mamy event, który no, w moim odczuciu powinien zelektryzować całe środowisko, bo to Mistrzostwa Europy i to takie mistrzostwa, które są niezwykle widowiskowe chyba, prawda?
Znaczy, no tak można powiedzieć chyba, że idziemy za ciosem, bo były Igrzyska Europejskie w Tarnowie. Teraz w lutym planujemy organizację, znaczy będziemy organizowali w Łodzi drużynowe Mistrzostwa Europy. Formuła na pewno jest widowiskowa, bo to jest na bazie oddzielnie kobiety, oddzielnie mężczyzny, trzy single w każdej kategorii plus dwa deble. Zawsze drużynówki są bardziej emocjonujące w moim odczuciu niż turnieje indywidualne. Jako oczywiście gospodarze wystąpimy i wśród kobiet, i wśród mężczyzn. Oczywiście no, po naszej stronie jest zorganizować to na najwyższym poziomie. Jestem przekonany, że tak będzie i kolejna duża impreza w Polsce.
No właśnie, bo tych imprez w ostatnim czasie jest dużo. Można powiedzieć, że badminton jest na takiej fali wznoszącej. Czy to jest coś tradycyjnego i normalnego? Mamy sukcesy w Mistrzostwach Europy młodych zawodników, mamy Mistrzostwa Europy, mamy Igrzyska Europejskie i mamy start ligi już na dniach, gdzie jest kompletnie nowa formuła i telewizja.
Znaczy mam nadzieję, że to jest, że badminton jest na fali wznoszącej, tym bardziej, no, że przytoczyłeś rzeczywiście tutaj przykłady tych wszystkich imprez. Lotto Ekstraligę Badmintona traktujemy jako takie koło zamachowe dla i wszystkich klubów, i dla związku. Chcemy, żeby ona była najsilniejsza. W tym roku Trochę inna formuła, czyli mecze będą każdy z każdym, nie w takich układach trójkowych, turniejowych. Każdy mecz będzie miał swoją relację telewizyjną w live streamingu, a najciekawszy mecz kolejki w paśmie otwartym TVP Sport Live. Także mam nadzieję, że to się tak samo przełoży i na zainteresowanie widzów, ale tak samo zainteresowanie sponsorów. Co do innych imprez, no oczywiście chcemy w pakiecie właśnie te nasze imprezy, czyli ORLEN Polish Open i ORLEN Polish International utrzymać, ale też w listopadzie przed nami Puchar Polski, też w takiej właśnie formule jak Mistrzostwa Europy, które nas czekają w lutym. No i jeszcze mamy do tego oczywiście Mistrzostwa Polski Elity. Jeśli chcemy tutaj wspomnieć o sporcie powszechnym, to są Narodowe Dni Badmintona, także na pewno tych imprez jest dużo. Staramy się, żeby każda impreza, pomimo tego, że jesteśmy w jakiś sposób chwaleni, że te imprezy są na wysokim poziomie organizacyjnym, no ale dobrze jest widzieć zawsze gdzieś jakieś niedoskonałości, żeby być coraz lepszym. Co do wyników sportowych, no oczywiście mam świadomość tego, że to wymaga czasu, bo nasza drużyna ogólnie rzecz biorąc jest bardzo młoda. Te wyniki, które osiągamy medalowe, to są w kategoriach U17 czy U19, ale to cieszy, bo pokazuje, że właśnie na tym poziomie coś zaczyna się dziać. No, musimy się trochę uzbroić w cierpliwość, zanim ci zawodnicy zdobędą doświadczenie, podniosą swój poziom. Jestem przekonany, że w tej jakby elicie no też będziemy odnosili sukces.
Mamy zaangażowanie naprawdę bardzo wielu firm takich kluczowych, jeśli chodzi o badminton. Ta ekwiwalentność w takim razie i wyliczenie wartości dyscypliny jest satysfakcjonujące w takim razie.
Znaczy sądzę, że po badaniach, które robimy i które przekazujemy sponsorom, śmiem twierdzić, że bardziej niż satysfakcjonująca, aczkolwiek no, przyjęliśmy taką strategię, którą realizujemy, że najpierw my ze swojej strony pokazujemy, co możemy, na co nas stać. W ten sposób staramy się zachęcić właśnie sponsorów, że z nami warto. Nie mamy może takiego komfortu, ale pewnie ten komfort by nas rozleniwiał, jeśli najpierw byśmy dostali środki, a później byśmy starali się zbudować ekwiwalentność. Cały czas od lat robimy w ten sposób, że małymi kroczkami budujemy ekwiwalentność i właśnie rozwijamy się wspólnie ze sponsorami. Także no, to jest chyba właściwa metoda dla naszej dyscypliny. Z jednej strony, z drugiej strony bezpieczna, a co najważniejsze, w tej strefie organizacyjnej musimy dbać o to, żeby właśnie sponsorzy w pierwszej kolejności byli zadowoleni. Tak robimy, mam nadzieję, że nam się to udaje, że to widać.
I dzięki tym sponsorom tak samo, nie tylko jeśli chodzi o organizację imprez, ale poziom sportowy będzie się rozwijał.
No dobrze, to jeszcze chciałbym zapytać o takie upowszechnianie i o powszechność dyscypliny, bo w tym roku mamy też nowe projekty, jeśli chodzi o związek i fundację, a więc pikniki rodzinne z badmintonem. To tego jest naprawdę masa i można zobaczyć, że w skali całego kraju badminton jest bardzo widoczny i bardzo, nie wiem, aktywizuje mnóstwo ludzi.
Znaczy, to jest taki kolejny projekt, który wiele osób pewnie nie wierzyło, że się zrealizuje, to się ziści, no bo było, no, czasami miałem takie pytania, jak wy w 2 miesiące chcecie zorganizować ponad 300 pikników w całej Polsce. No ale dzięki temu, że w każdym zakątku Polski mamy kluby, mamy działaczy, mamy zawodników, którzy prężnie działają w badmintonie, mogliśmy organizacyjnie to wszystko pospinać. Jesteśmy na końcówce organizacji tych wszystkich pikników. Za chwilę ruszamy też z podobnym projektem organizacji pikników z Ministerstwem Edukacji, bo wcześniejsze projekty to były Ministerstwo Sportu. Także też chcemy się z jak najlepszej strony pokazać tutaj. Wprowadziliśmy taki program, który dla nas powinien być kluczowy, czyli ośrodki szkolne badmintona, czyli tak zwane OSBAD-y. W tym roku startujemy z 4 takimi OSBAD-ami, czyli w Suchedniowie, w Suwałkach, w Krakowie i w Szklarskiej Porębie. Mam nadzieję, że od przyszłego roku uda nam się kolejnych 6 jeszcze tych OSBAD-ów uruchomić. No głównie sprowadza się do tego, że wzorujemy się oczywiście na tych najlepszych, czyli na siatkówce, piłce ręcznej, koszykówce, gdzie te ośrodki są przeznaczone dla zawodników szkół podstawowych, czyli klas 5-8. Mamy te swoje SSM-y, które są przeznaczone dla zawodników klas licealnych. Schodzimy trochę niżej po to, żeby poszerzyć tą piramidę. No i mam nadzieję, że no może oczywiście nie z roku na rok, ale w perspektywie czasu, no jak ustabilizujemy tą sytuację, zbudujemy tą piramidę całą, o której wspomniałem, to na pewno wyniki przyjdą.
Jeśli chodzi o takie imprezy jak ORLEN Polish International, to też jest taki trening dla tych naszych młodych zawodników, bo tutaj przyjeżdżają, no w tym przypadku 30 państw z całego świata, ponad 200 zawodników. To też jest dla tych młodych zawodników dobry jakby trening i dobre starcie z całym światem, można powiedzieć.
Znaczy, no temu mają służyć te turnieje. Oczywiście ORLEN Polish Open, który organizujemy w marcu, ma wyższą kategorię, ORLEN Polish International półka niżej, ale dla nas jest to o tyle ważne, że organizujemy to w ten sposób, żeby nawet wydłużyć często turniej o ten dodatkowy dzień kwalifikacyjny, żeby wszyscy nasi zawodnicy, którzy są w reprezentacjach nie tylko elity, ale tak samo czy U19, U17 mogli już się przecierać, mogli zdobywać doświadczenie. Więc te turnieje no głównie temu służą, ale te turnieje też pokazują, że Zawodnicy, którzy przyjeżdżają z całego świata, bo mówimy o całym świecie, bo teraz mamy około 30 państw, tak? W zeszłym roku było około 40 państw. Kolejno to pokazuje, że taki zawodnik, który u nas wygrał taki turniej, za 2-3 lata okazuje się, zdobywa medale na Mistrzostwach Europy czy Mistrzostwach Świata, czyli nie tylko my traktujemy te turnieje bardzo poważnie jako właśnie takie bramy do dorosłego badmintona, ale oczywiście inni również, także to jest ważne.
Serdecznie zapraszamy wszystkich do śledzenia relacji, a my pewnie jeszcze będziemy rozmawiać na temat badmintona tutaj w naszym studiu. Dziękuję serdecznie.
No, również dziękuję bardzo.